Dzień dobry, zapraszam do oglądania. Dzisiaj zdradzę trzy moje niezawodne sposoby na przeziębienie i katar. Pierwszy to zwykle niedoceniane goździki, a warto wykorzystać ich skuteczne właściwości. I gdy dopada nas przeziębienie i boli gardło, warto parę razy dziennie żuć po 3-4 goździki. Mają one naprawdę skuteczne działanie antyseptyczne i przeciwbólowe. Żucie goździków zapobiega zachorowaniu lub łagodzi istniejące już objawy. Drugi sposób to tran. Warto już od jesieni zapobiegawczo stosować tran. Najlepiej codziennie, ponieważ znakomicie podnosi odporność. I kolejny, niezwykle skuteczny sposób to napój na bazie imbiru, który powinno się stosować, jak tylko poczujecie pierwsze symptomy przeziębienia. Działanie imbiru jest takie, że po wypiciu tego napoju poczujecie lekkie palenie w gardle, więc przez co najmniej pół godziny najlepiej nic nie jeść i nie pić. Do przygotowania tej niezawodnej mikstury potrzebne będą imbir, goździki, cytryna i miód. Zaczynamy od obrania imbiru. Na szklankę lub kubek potrzebujemy około 2-3 cm imbiru. Imbir naprawdę warto stosować, ponieważ ma niezwykłe właściwości lecznicze. I według mnie jest to najskuteczniejszy sposób na przeziębienie. Imbir kroimy w dość cienkie plastry i pokrojony imbir wsypujemy do szklanki lub kubka. I do imbiru wsypujemy około 10-12 goździków. Następnie imbir i goździki zalewamy wrzącą wodą. Szklankę przykrywamy pokrywką lub talerzykiem i odstawiamy na około 20-30 minut. Gdy imbir już się zaparzy i przestygnie, wyciskamy sok z połowy cytryny.
Do imbiru dodajemy łyżeczkę miodu i mieszamy, aż miód się rozpuści. Następnie wlewamy sok z połowy cytryny, mieszamy i napój gotowy. Tak przygotowaną herbatkę imbirową należy pić 3 razy dziennie.